tvpodkarpacie.pl.
Serdecznie zapraszamy do galerii, która jest codziennie od godziny 11 do 18. I plastycy, którzy tutaj mają dyżury, wykonują przeróżniste obrazy. To akurat jest mojej córki. Od godziny 16 w czwartki zapraszamy na koncerty związane z malowaniem dźwiękiem i to też jest jakby artystyczne przedsięwzięcie tej galerii. Zdarzają się też i wokalne jakieś produkcje i więc czwartki stały się od września, myślę, będzie to kontynuowane. Na razie jest okres wakacyjny. Czwartki stały się tutaj muzyczno-plastyczne, na które serdecznie zapraszamy.
Jedziemy. Przy tej okazji udało nam się tutaj z Weroniką złożyć materiał na płytę, którą wydamy po 15 sierpnia, a to co dzisiaj to mieliście Państwo próbki właśnie naszej muzyki.
tvPodkarpacie.pl.